W ostatnim odcinku Witek nadaje, na tej kanapie siedziało dwóch gości, a dzisiaj siedzi dwóch prowadzących. Mój brat bliźniak, trochę mniej siwy, ale z taką samą brodą, Łukasz Dec, szef TELKO kropka in.
Dzień dobry.
I naszym gościem będzie Jerzy Żurek, szef Państwowego Instytutu Łączności, z którym porozmawiamy o bardzo ciekawej rzeczy. O tym Łukasz.
Sprawa jest długa, postaramy się skrócić. Mianowicie na tle pewnego aktu legislacyjnego, który jest procedowany w Sejmie, okazało się, że części społeczeństwa przeszkadzają wieże i maszty sieci komórkowych, ponieważ obawiają się emisji z tychże masztów i starają się coś z tym zrobić. Temat jest stary jak świat, wracał parę razy.
Tak jak kwadratowe jaja są stare i nie jest
Oczywiście, a teraz pojawił się klocek, że, że znowu wybuchł. Strona społeczna okazała się dosyć przedsiębiorcza i udało się zrobić sporo szumu wokół sprawy. Zdobyła poparcie Kancelarii Prezydenta i z tego to powodu Ministerstwo Cyfryzacji musiało się wycofać z niektórych zapisów znowelizowanej tak zwanej megaustawy telekomunikacyjnej, która miała ułatwić proces inwestycyjny przy budowie sieci telekomunikacyjnych. W efekcie całej afery, całego zamieszania pojawił się jeszcze bliżej niesprecyzowany projekt ustawy o długiej nazwie. Ustawy o czy ja wiem, ustawy o kontroli wpływu emisji elektromagnetycznych na życie i zdrowie ludzkie.
śmiesznej bardzo nazwie.
Co w niej będzie? Nikt jeszcze nie wie, ale być może nasz gość po części potrafi nam to wyjaśnić.
Zapraszamy na odcinek. Szykuje się nowa ustawa, no ale nowa ustawa znaczy, że coś już wcześniej było pewnie regulowane i pytanie jest, jak ta kwestia emisji elektromagnetycznej do tej pory była regulowana w Polsce?
Do tej pory emisje elektromagnetyczne są regulowane przez dwie ustawy, których niestety w szczegółach nie znam, bo nie jestem prawnikiem, i przez pięć różnych rozporządzeń.
Czyli jest tak trochę zakręcone.
Generalnie, tak, generalnie regulowane są dwa obszary. Emisje elektromagnetyczne do środowiska naturalnego i obszar B H P, bezpieczeństwa i higieny pracy, czyli związany z ekipami, z profesjonalistami, którzy muszą pracować przy instalacjach.
Panie dyrektorze, co się zmieniło na rynku, że problem emisji elektromagnetycznych znowu się pojawił w tak ostrej publicznej dyskusji?
Na rynku tak naprawdę zmienia się to, że rozwijają się systemy, natomiast wydaje mi się, że problem został wywołany przez próbę pewnych regulacji, które miały usprawnić procesy inwestycyjne, ale tak naprawdę nie dotykały norm emisyjnych.
Czyli mówimy raczej o zaszłościach niż o jakiejś zmianie status quo wiedzy, stanu infrastruktury, poziomu technicznego w Polsce, rozwoju.
Mówimy o zaszłościach w tym sensie, że rzeczywiście ten problem nie był omawiany w domenie społecznej przez wiele lat i gdy ktoś poruszył kwestię w ogóle usprawniania inwestycji telekomunikacyjnych, szczególnie związanych z sieciami komórkowymi, po prostu przy okazji ten problem również podniesiono.
Ale ten problem został wywołany bardziej przez operatorów, którzy, którym zależało na poluźnieniu norm, o których zaraz jeszcze pewnie porozmawiamy, czy też może przez jakąś stronę społeczną, bo często przecież widzimy w prasie, w telewizji jakieś protesty społeczne dotyczące stawienia stacji bazowych, pojawiają się jakieś historie o tym, że ktoś się źle czuje w związku z prawdopodobnym oddziaływaniem fal elektromagnetycznych na, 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 na ciało. I teraz pytanie, kto, która tak naprawdę strona wywołała to, że ministerstwo podjęło, podjęło się tego trudnego zadania, żeby jakoś tę kwestię fal elektromagnetycznych i norm jakoś właśnie unormować?
W pewnym sensie przypadkowym zbiegły się dwa procesy, to znaczy tak naprawdę te działania ministerstwa, które odbywają się teraz, zostały wywołane przez stronę społeczną, właśnie przy okazji porządkowania prawa telekomunikacyjnego. Natomiast wiadomo od dawna, że po takim okresie zastoju operatorzy również są zainteresowani, żeby ten obszar uporządkować.
A tak rzućmy to na tło światowe. Czy to, co w Polsce się dzieje, ten cały proces legislacyjny związany z tą ustawą, to jest coś nietypowego na tle świata, czy to jest, jak te kwestie są regulowane na przykład w Europie, w innych krajach?
Nietypowe jest to o tyle, że my będziemy chyba pierwszym krajem, który będzie starał się w tym obszarze stworzyć ustawę, która ma bazować na uporządkowaniu wiedzy i pewnych procesach związanych z badaniami, z opracowaniami pewnych, pewnej wiedzy w sposób kompleksowy. Natomiast do tej pory tak naprawdę państwem, które w ostatnim czasie podnosiło te kwestie, o ile dobrze wiem, była Francja i tam nie zmieniono norm w wyniku prowadzonej dyskusji i procesów. Wprowadzono tylko pewne wymagania związane z informowaniem społeczeństwa o fakcie występowania tego typu emisji.
Panie dyrektorze, wiemy, że zaczęły się już wstępne prace nad tą ustawą. Czy mamy dzisiaj jakąkolwiek orientację, co ona może zawierać? Jakie problemy może zaadresować i w jaki sposób?
W tym momencie tak naprawdę dopiero ta wiedza będzie dostępna, ponieważ trwają prace nad założeniami tej ustawy. Ja osobiście tych założeń jeszcze nie znam, pracuję nad nimi Departament Telekomunikacji. Te założenia po prostu powstają, także myślę, że w przeciągu kilku tygodni one zostaną upublicznione.
Czyli to na razie ma wymiar głównie społeczny. Jest pewne zjawisko, jest pewna grupa niezadowolonych i nowelizacja jednej z ustaw związanych z rynkiem telekomunikacyjnym stała się okazją, pretekstem do tego, żeby te sprawy znowu poruszyć i zaadresować. Czy możemy rozmawiać chwilę na temat tego, jaki jest stan wiedzy dzisiejszy, jeżeli chodzi o wpływ emisji elektromagnetycznych?
Mianowicie może powinienem zacząć od tego, że tak naprawdę ludzie w wyniku ewolucji czy, czy działania opatrzności nie zostali wyposażeni w receptory, które w jakikolwiek sposób sygnalizują naszym organizmom obecność promieniowania elektromagnetycznego z zakresu radiowego, które jest dla nas niewidzialne.
No chyba że ktoś wejdzie głową w nadajnik telewizyjny albo będzie blisko, to się wtedy opali rzeczywiście, albo mu krew z nosa poleci.
Wtedy, wtedy, wtedy po prostu zasłabnie, tak? Ale to musi być bardzo blisko, musi włożyć głowę praktycznie do anteny bardzo silnego nadajnika i to są reakcje takie w ogólności somatyczne. Tak? Tak naprawdę y, y, obecne są w naszej przestrzeni y, y, sygnały o przeróżnych częstotliwościach z zakresu radiowego. Nie jesteśmy w stanie tego odczuć i stwierdzić.
Bo to jeszcze trzeba też pewnie dodać, o tym niewiele osób wie, nie zdaje sobie sprawy, że nawet y, to, co do nas trafia ze słońca, czyli światło, to też jest fala elektromagnetyczna.
No, oczywiście, no i ciepło, którym się ogrzewamy z naszych grzejników, też jest to zakres fal elektromagnetycznych.
Tak.
W każdym razie ja chciałbym,
A jeszcze przerwa, czy słońce wie, że będzie regulowane? Bo ja... <laughs> To tą ustawą.
mam nadzieję, no, no ale
To się może nie udać.
To się może nie...
jest regulowana naszym rozsądkiem. Różne zresztą mądre magazyny mówią o tym, że przesadne opalanie się szkodzi.
Tak.
Wracając do fal radiowych, tak naprawdę nie mamy tych receptorów i żeby w ogóle stwierdzić, jak to promieniowanie na nas oddziaływuje, trzeba wyizolować ten czynnik, żeby wiedzieć, że to tak naprawdę ten czynnik powoduje jakieś efekty w stosunku do organizmu. Jest to tak naprawdę bardzo, bardzo trudne. Poza tym efekty oddziaływań różnego rodzaju pól tego rodzaju na, na organizmy żywe, na istoty mogą się w podejrzeniu wielu osób kumulować, tak? Czyli jeżeli latami jesteśmy poddawani jakiemuś oddziaływaniu, no to ten efekt może nastąpić, nie wiem, po pięciu, dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu latach. To powoduje ogromne trudności w badaniach i ponieważ intensywnie falami elektromagnetycznymi, radiowymi posługujemy się tak naprawdę od niedawna, więc i, i ten problem został poruszony też dopiero po pewnym czasie od użytkowania tych fal radiowych. Trudno jest mówić o dużych skumulowanych doświadczeniach, ale
Czy to znaczy, że tak naprawdę nie wiemy dzisiaj wiele?
wiemy bardzo dużo, ponieważ może jeszcze powinienem powiedzieć to, że takie badania mogą być prowadzone na kilka sposobów. Mogą być prowadzone w skali mikro, czyli w laboratoriach hoduje się populację komórek i bada się, jak one się zachowują w określonych warunkach przy naświetlaniu określonymi częstotliwościami fal elektromagnetycznych o określonych mocach. Można też te badania robić w skali makro, na organizmach, na ludziach, obserwując pewne populacje. Takie badania się prowadzi. Należy mieć świadomość, że właśnie ten fakt, że one muszą być długotrwałe, że trzeba umieć wyizolować czynniki, że trzeba wybrać odpowiednią populację organizmów, to wszystko powoduje, że te badania są bardzo kosztowne i trwają wiele, wiele lat. Wiele instytucji międzynarodowych, również N Z O-skich, takie badania prowadzi. Wiedza jest kumulowana latami, raporty są tworzone, publikowane i tą wiedzę coraz lepszą posiadamy.
Wszystkie inwestycje operatorów komórkowych, czy też firm, które zajmują się nadawaniem stacji telewizyjnych, no wszystkie te inwestycje podlegają określonym rygorom budowlanym, środowiskowym, normom emisyjnym i tak dalej. Teraz pytanie, jak te normy, szczególnie emisyjne, bo tymi się zajmujemy teraz, jak one mają się do tych norm obowiązujących w Europie? U nas jest, są te normy bardziej restrykcyjne, są mniej restrykcyjne, bo to też pytanie, czy może to nie jest jakimś powodem, że, tą, że ta ustawa nagle wpada na stół.
Normy obowiązujące w Polsce w odniesieniu do rekomendacji europejskich są o wiele bardziej restrykcyjne. Jeżeli mielibyśmy się posługiwać konkretnymi jednostkami fizycznymi, to w dziedzinie mocy na jednostkę powierzchni te normy w Polsce są stukrotnie ostrzejsze. Co więcej, możemy powiedzieć, że Ministerstwo Środowiska czy określone instytucje, które działają na jego rzecz, prowadzą ciągłe pomiary promieniowania elektromagnetycznego, tak zwanego tła. Tych stacji pomiarowych jest w Polsce ileś tam, te dane są gromadzone. W odniesieniu do innych krajów wysoko rozwiniętych Europy Zachodniej, rzeczywiście u nas środowisko jest w sensie elektromagnetycznym stosunkowo czyste, czyli tego promieniowania elektromagnetycznego, tej mocy w naszej przestrzeni, w tak zwanym eterze jest mniej.
Czyli na wakacje najlepiej na Mazury albo na Bałtyk, a nie nad Adriatyk.
Z tego punktu widzenia być może tak.
Panie dyrektorze, skoro te normy w Polsce są tak restrykcyjne, czy nie ma podejrzenia, że operatorzy je przekraczają? Stawiam pytanie, tezę, którą słyszę w trakcie tej dyskusji, bo żeby tak całego problemu nie, nie kłaść wyłącznie na kwestię ludzkiej niewiedzy, czy też, czy też nadmiernych obaw. Pytanie, czy przedsiębiorcy nie mają coś na sumieniu, jeśli chodzi o całą no, gorącą dyskusję, żeby nie powiedzieć aferę.
E, Oczywiście strona społeczna podejrzewa, przynajmniej niektóre organizacje przedsiębiorców o to, że przekraczają te zasady, natomiast akurat teraz jesteśmy w takim momencie, że operatorzy deklarują absolutne otwarcie i chęć poddania się procesowi weryfikacji. Normalnie procedury realizowane przy budowie sieci i w trakcie jej eksploatacji w, w Polsce, przepisy, które obowiązują, wymagają od operatora wykonania tak zwanych pomiarów powykonawczych, gdy stacja już jest gotowa, jest włączona do ruchu. Wykonywane są również pomiary B H P-owskie, w zależności od tego, jak duża jest to stacja, one są powtarzane okresowo. Jeżeli dana stacja jest przebudowywana, na przykład, nie wiem, jest realizowany tak zwany rollout nowej technologii, czyli na określonych lokalizacjach są dodatkowe nadajniki, transceivery doinstalowywane, ta stacja musi przejść ponowny proces pomiarów. Wyspecjalizowane, certyfikowane przez P C A laboratoria, firmy, które mają do tego uprawnienia, skalibrowany sprzęt, realizują te pomiary i jeżeli jakakolwiek stacja jest źle wykonana, źle zainstalowana, w miejscu przebywania częstym osób, rzeczywiście ta ostra polska norma jest przekraczana, no to wtedy taka stacja formalnie jest niedopuszczana do ruchu. W Polsce stosun- grożą za, za przekroczenie tych norm stosunkowo duże kary, duże restrykcje. To nie jest często nagłaśniane i podkreślane. Podsumowując, operatorzy deklarują, że budują swoje sieci w taki sposób, żeby to było absolutnie zgodne.
Czy jakieś niedociągnięcia w sztuce budowlanej, instalacyjnej mogą powodować, że lokalne normy są przekraczane? Ewentualnie na ile to może być powszechne, na ile może być to źródłem niepokoju czy lokalnie obserwowanego przekraczania norm?
Są to moim zdaniem przypadki niezbyt częste, ale oczywiście się zdarzają. Generalnie to może być spowodowane przez brak wyobraźni lub niechlujstwo wyko- wykonawców, ale są to kwestie tak naprawdę sporadyczne. No, na przykład, nie wiem, instalowana stacja bazowa na dachu jakiegoś budynku żelbetowego, dużego, w którym mieszkają mieszkańcy, może mieć, nie wiem, tak wykonane mocowania anten, że na przykład część charakterystyki promieniowania anteny zawadza o jakiś balkon. Tak? Jeżeli się zdarzy, że, że ktoś na tym balkonie będzie przebywał, to być może na tym balkonie będzie miał podwyższoną normę. Takie przypadki chyba nawet zostały stwierdzone właśnie przez N I K, który badał te sprawy i dokonywał raportu, ale moim zdaniem jest to, jest to nikły procent w stosunku do liczby stacji bazowych w Polsce. I wydaje mi się, że wtedy mieszkańcy dosyć szybko reagują, zgłaszając do odpowiednich instytucji te fakty i operatorzy są zobowiązani do tego, żeby dokonywać poprawek.
A tak trochę podsumowując naszą rozmowę, fajnie byłoby pewnie poznać jakiś taki harmonogram albo plan, w jaki sposób ta ustawa będzie procedowana, bo rozumiem, że teraz jest takie otwarcie, jest Instytut Łączności, który uczestniczy w pracach, ale właśnie, kto tam jeszcze w tych pracach uczestniczy, jak to mniej więcej będzie wyglądało i w jakimś, w jakim horyzoncie czasowym, chociażby jakimś takim zgrubnym, możemy oczekiwać kolejnych kroków albo zakończenia prac.
Trudno mi mówić o szczegółach i trudno mi się wypowiadać za panią minister, ale jak wszyscy znamy panią minister cyfryzacji Annę Streżyńską, ona działa bardzo sprawnie i bardzo efektywnie.
Pozdrawiamy.
I tak naprawdę zespół roboczy, który został powołany przy ministrze cyfryzacji, jest skonstruowany z trzech rodzajów podmiotów. Występuje, przedstawicieli swoich ma w tym zespole strona społeczna, strona rządowa i pani minister zaprosiła do pracy dwie jednostki naukowo-badawcze, Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego i nasz instytut, Instytut Łączności.
Wtrącę się, wtrącę się z dygresją. Jakie są Państwa zadania? Przepraszam, że wchodzę Panu w narrację, ale to mnie boję się, żeby to nie uciekło.
Zadania, zadania są takie, że oczywiście pracujemy we wspólnym zespole. Instytut Łączności, Państwowy Instytut Badawczy odpowiada za stronę techniczną, ponieważ mamy wszystkie certyfikaty, uprawnienia, wyposażenie specjalistów. Mamy dokonywać, tak zaplanowaliśmy w projekcie pilotażowym, określonych pomiarów. Mamy działać w ten sposób, że mamy działać na rzecz usprawnienia, ewentualnie nawet opracowania nowych procedur pomiarowych. Natomiast Collegium Medicum z jednej strony jako jednostka wiodąca w obszarze
Medycznym.
medycznym i także w zakresie oddziaływań pól wszelakich na organizmy ma dokonać analizy wszystkich dostępnych, również tych najświeższych, aktualnych raportów dotyczących oddziaływania pól elektromagnetycznych z zakresu radiowego, czy z określonych zakresów radiowych na organizmy żywe. Ma także uczestniczyć w pewnych procesach, bo jeżeli na przykład będziemy modyfikować pewne procedury pomiarowe, to też chcielibyśmy, żeby biofizycy, lekarze wypowiadali się na ten temat, co oni o tym myślą. Także istnieje po raz pierwszy współpraca techników z medykami.
Czyli rozumiem, że powstanie jakiś raport Instytutu Łączności, Collegium Medicum. Ten raport będzie zawierał jakąś konkluzję i w, rozumiem, te konkluzje posłużą do, do stworzenia konkretnych zapisów, konkretnych ram, które będą zapisane w tej ustawie.
One mają wspierać te zapisy ustawowe, natomiast proszę zauważyć, że to, co teraz realizujemy, jest to pewnego rodzaju program pilotażowy. Ten program pilotażowy ma tak naprawdę dać nam uporządkowanie wiedzy i pewne Szczegółowe, naukowo mam nadzieję potwierdzone fakty odnośnie tego, co w Polsce występuje i w którym kierunku, co musimy poprawić lub nie poprawić, co musimy uwzględnić lub czego nie musimy uwzględniać.
To tak na szybko jeszcze na koniec. Ile mniej więcej potrwają prace tego Instytutu Łączności i...
To znaczy sam pilotaż zaplanowaliśmy, że musimy zrealizować do końca roku, bo tylko do końca roku dysponujemy chociażby dotacją na ten cel. Natomiast projekt jest o wiele bardziej ambitny. To znaczy pani minister patrzy na to długofalowo i zaakceptowała taką wizję, która polega na tym, że chcemy uruchomić duży projekt pomiarowy, przesiewowy, pomiarów skumulowanych pól elektromagnetycznych z klasyfikacją selektywną częstotliwościowo źródeł, które przyczyniają się na, do, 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 do poziomu skumulowanego pola w określonym miejscu, gdzie tego pomiaru dokonujemy. I ten projekt w naszym zamierzeniu byłoby świetnie, gdyby doprowadził do tego, że byśmy wprowadzili pewne standardy, nie tylko dla operatorów komórkowych, ale także dla innych źródeł promieniowania elektromagnetycznego radiowego na terenie kraju, bo są również inne takie źródła. I być może nawet doprowadził do tego, żebyśmy po prostu katalogowali te promieniowania, czyli żeby obywatel kiedyś w przyszłości mógł mieć dostęp do repozytorium, gdzie w miejscu, nie wiem, swojego zamieszkiwania będzie mógł sobie na mapie określić, jakie są źródła w jego okolicy i jakie tak naprawdę w poszczególnych zakresach częstotliwości.
U K E ma, U K E ma problem ze stworzeniem e, mapy zasięgu ogólnopolskiego i badaniem jakości sieci, a Instytut Łączności, proszę, wejdziesz sobie na stronę, nie zobaczysz, czy masz zasięgu <laughs> sieci komórkowej, ale zobaczysz, czy ona ci szkodzi.
Panie redaktorze, w opinii fachowców, inżynierów tak naprawdę kwestia mapowania widma jest oczywiście realizowana. Dysponujemy odpowiednimi środkami i narzędziami informatycznymi, pomiarowymi. Operatorzy są zobowiązani do realizowania pomiarów. Należy tylko opracować odpowiednie procedury, stworzyć pewne standardy przechowywania, składowania tych danych i z czasem, po kilku latach prowadzenia takiej działalności, możemy do takiego stanu, że będziemy dysponować mapą promieniowania elektromagnetycznego w kraju dysponować.
To już mniej może żartobliwie na koniec, panie dyrektorze, liczymy, że prace państwa zespołu pomogą uporządkować i wzbogacić wiedzę, a to z kolei przełoży się na to, że te obawy społeczne zostaną wyciszone, wszystko zostanie wyjaśnione i wpływ emisji elektromagnetycznych na zdrowie zostanie w pełni wyjaśniony, bo nie da się ukryć, że, że ten spór, ta mała burza społeczna spowodowała, że zostały wykolejone w jakiejś mierze dosyć ważne zapisy ustawy związane z inwestycjami telekomunikacyjnymi, a poza tym, że obawiamy się tych wstrętnych wież i masztów, to jednak chcemy mieć internet również mobilny, a do tego sprawny proces budowlany jest rzeczą niezbędną.
Będziemy, będziemy się starać to zrobić jak najbardziej obiektywnie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za spotkanie, za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.